To niesamowite, jak często stajemy się własnymi architektami naszych problemów. Dzieje się tak zwłaszcza wtedy, gdy nie potrafimy kontrolować naszych emocji i zaczynamy zbyt dużo mówić o naszych przyszłych osiągnięciach. W Apokalipsie 12:11 czytamy, że zwyciężyli dzięki krwi baranka i słowu swojego świadectwa. Jednak kluczowe jest, aby wiedzieć, kiedy jest właściwy moment, aby podzielić się naszymi zwycięstwami. Tylko dlatego, że ktoś bije brawo najgłośniej, nie oznacza, że naprawdę cieszy się z naszego sukcesu. W rzeczywistości niektóre osoby biją brawo, jednocześnie potajemnie planując nasz upadek. Są tacy, którzy choć mają najgłośniejsze głosy, aby opowiadać o swoich sukcesach, ukrywają zazdrość w sercu. Są jak węże w przebraniu, wilki w owczej skórze, zbyt podstępni, by być ludźmi. Nie daj się zwieść. Nie wszyscy są naszymi przyjaciółmi i nie wszyscy szczerze nas wspierają. Wielu chrześcijan traci swoje błogosławieństwa i cuda, ponieważ ekscytują się i opowiadają chrześcijańskim przyjaciołom o tym, czego oczekują od Boga lub jak zostali pobłogosławieni i jak prosperują. Mylnie interpretują ogłaszanie pozytywności i wiary jako dawanie świadectwa. Jeremiasz 17:10 przypomina nam, że serce jest zwodnicze ponad wszystko i niezmiernie przewrotne. Kto je może poznać? Ludzka natura, naznaczona odziedziczonym grzechem pierworodnym po Adamie, jest przerażająca. Jedynym powodem, dla którego chrześcijanie mogą okazywać miłość innym, zwłaszcza nieznajomym, jest działająca w nich moc Boga przez Ducha Świętego. Ta nadzieja nas nie zawiedzie, bo wiemy, jak bardzo Bóg nas kocha, ponieważ dał nam Ducha Świętego, aby napełnił nasze serca swoją miłością, zgodnie z Rzymian 5:5. Musimy zrozumieć, że świat jest pełen złych ludzi, którzy uwielbiają niszczyć innych i nienawidzą widzieć sukcesu innych, zwłaszcza w dziedzinach, w których sami zawiedli lub nadal walczą. Istnieje naturalna skłonność do zazdrości i rywalizacji, która sprawia, że wielu czuje się zagrożonych sukcesem innych. Musimy być roztropni i ostrożni w dzieleniu się informacjami, ponieważ nie wszyscy kibicują naszym zwycięstwom. Pisma Święte ostrzegają nas przed złem ludzkiego serca i potrzebą zaufania boskiej przewodnictwu w poruszaniu się po tych skomplikowanych relacjach międzyludzkich. Zawsze szukaj mądrości u Boga, aby wiedzieć, kiedy i z kim dzielić się naszymi świadectwami, chroniąc w ten sposób nasze błogosławieństwa i zachowując integralność naszych marzeń i nadziei. Kiedy zaczynamy głośno mówić o naszych błogosławieństwach, zwłaszcza gdy czas nie jest odpowiedni, dajemy tym złym ludziom dostęp do informacji, które wykorzystają do manipulowania naszą sytuacją.
Czasami nasze luźne języki mogą opowiadać przyjaciołom, którym ufamy, a ci zaufani przyjaciele mogą przekazać nasze informacje innym zaufanym przyjaciołom. I tak tworzy się łańcuch, aż dotrze to do uszu naszego wroga. Kogoś zdeterminowanego, aby nas zniszczyć lub zablokować nasze błogosławieństwa. Innym powodem, dla którego warto trzymać język za zębami, gdy Bóg nas błogosławi, jest to, że wiele innych osób szuka tej samej okazji, którą otrzymaliśmy. Może to być kontrakt, oferta pracy lub wspaniały partner. Wiele osób próbowało znaleźć się w pozycji, w której jesteś teraz. Więc kiedy zaczynasz o tym głośno mówić, zwłaszcza nieodpowiednim osobom w nieodpowiednim czasie, znajdą sposoby, aby odebrać ci tę okazję i wykorzystać ją dla własnych, egoistycznych celów. Oto znaczenie chronienia naszych marzeń i błogosławieństw z dyskrecją. Nie chodzi o ukrywanie, ale o ochronę tego, co dał nam Bóg. Nie chodzi o życie w strachu, ale o bycie mądrym i przebiegłym jak wąż, a nieszkodliwym jak gołębica, zgodnie z Mateuszem 10:16. Na wszystko jest czas, w tym na dzielenie się naszymi radościami i zwycięstwami. Musimy nauczyć się rozróżniać, kto naprawdę jest po naszej stronie, a kto jest tylko blisko, czekając na okazję, aby nas powalić. W końcu prawdziwa przyjaźń i wsparcie pochodzą od tych, którzy w ciszy modlą się za nas i szczerze cieszą się z naszego sukcesu. Są rzadkością, ale istnieją i to ich powinniśmy cenić. A kiedy nadejdzie właściwy moment, kiedy będziemy bezpieczni i umocnieni, wtedy tak, dzielmy się naszymi świadectwami jako żywym dowodem tego, co Bóg może uczynić. Pamiętajmy zawsze, że nasze świadectwa są potężnymi broniami, ale powinny być używane mądrze i we właściwym czasie. W końcu, jak jest napisane w księdze Koheleta 3:1, wszystko ma swój czas i każda sprawa pod niebem ma swoją porę. Nie dajmy się zwieść pozorom wsparcia i przyjaźni. Nauczmy się rozpoznawać serca wokół nas, mając oczy utkwione w Bogu, który zna wszystkie serca i poprowadzi nas przez Ducha Świętego. Tylko On może dać nam mądrość niezbędną do poruszania się wśród tylu fałszów i oszustw. Boska ochrona jest zawsze z nami, ale mamy również swoją rolę do odegrania, a jest nią bycie roztropnym i ostrożnym. Bóg daje nam mądrość, ale to od nas zależy, czy zastosujemy ją w naszym codziennym życiu. Prawdziwe bezpieczeństwo jest w Bogu i to w Nim powinniśmy zawsze pokładać ufność. Idźmy więc naprzód z wiarą, rozeznaniem i mądrością, wiedząc, że wykonując swoją część, Bóg zatroszczy się o resztę. I pamiętajmy zawsze, sekret sukcesu nie tkwi tylko w tym, co osiągamy, ale również w tym, jak chronimy i zachowujemy te osiągnięcia. A to zaczyna się od dyskrecji i rozeznania. Czasami nie chodzi o to, że oni potrzebują lub chcą tej okazji lub pozycji, którą masz.
Może być tak, że próbowali osiągnąć tę samą pozycję, ale im się nie udało i zrobią wszystko, aby uniemożliwić tobie jej osiągnięcie. Wiem, że to może być szokujące, ale taki jest świat, w którym żyjemy. Czasami po prostu nie chcą, abyś odniósł sukces. Nie dlatego, że potrzebują lub pragną tej pozycji, ale dlatego, że czują do ciebie nienawiść. Żyjemy w świecie, gdzie zazdrość i uraza mogą prowadzić ludzi do działania w sposób małostkowy i destrukcyjny. Dlatego bądź mądry i zachowaj swoje osiągnięcia dla siebie, dzieląc się nimi tylko z tymi, którzy naprawdę kibicują twojemu sukcesowi. Pamiętaj, że nie wszyscy wokół ciebie są prawdziwymi przyjaciółmi. Niektórzy tylko czekają na okazję, aby cię powalić. Podsumowując, musimy być ostrożni w tym, co dzielimy i z kim dzielimy. Właściwy moment i odpowiednia publiczność są kluczowe, aby chronić nasze błogosławieństwa i marzenia. Cisza i dyskrecja są potężnymi narzędziami, aby nasze osiągnięcia były trwałe i nasze wysiłki nie poszły na marne. Czekanie na właściwy moment na świadectwo jest fundamentalne. Unikamy dostarczania amunicji tym, którzy chcą nas skrzywdzić. Dodatkowo tworzymy środowisko, w którym nasze osiągnięcia mówią głośniej niż nasze słowa, pozwalając, aby nasze światło świeciło autentycznie i bez przeszkód. Chodzi o mądrość, cierpliwość i zrozumienie ludzkich złożoności, gdzie zaufanie Bogu i ostrożność w naszych działaniach i słowach stają się naszymi największymi sojusznikami. Nienawidzą widzieć, jak jesteś błogosławiony. Nienawidzą widzieć, jak prosperujesz. Nienawidzą widzieć, jak odnosisz sukces. Dlatego poświęcają swój czas, energię i zasoby, aby upewnić się, że ci się nie uda. Wielką lekcją, którą nauczyłem się o życiu i Bogu, jest zaufanie Bożemu czasowi. Nawet kiedy nie wiemy, jaki jest ten czas, czas Boży ma znaczenie we wszystkim. Od momentu błogosławieństw po moment świadectwa. Ważne jest, aby rozpoznać głos Boga, a także czasy i pory roku, aby wiedzieć, kiedy mówić. Wiedza, kiedy świadczyć i kiedy milczeć, jest niezbędna. Apokalipsa 12:11 mówi, że zwyciężyli dzięki krwi baranka i słowu swojego świadectwa. Jednakże wiedza, kiedy świadczyć, jest również konieczna, ponieważ świadectwo w niewłaściwym czasie może nie być tak błogosławione, jak byłoby, gdyby było w odpowiednim czasie. Nie każde błogosławieństwo wymaga lub potrzebuje publicznej uwagi. Naucz się nie mówić zbyt wiele o swoich błogosławieństwach, ponieważ nie każde świadectwo potrzebuje publicznej uwagi. Nie każde świadectwo powinno być udostępniane w mediach społecznościowych i nie każde świadectwo jest przeznaczone dla publiczności. Tak jak dwie osoby dzielą intymność, mając specjalne informacje znane tylko im, czasami twoja intymność z Bogiem jest budowana na tajemnicach, które dzielisz tylko z Nim i nikim innym.
Chcę, abyś zrozumiał, że nie wszyscy zrozumieją twoją wizję, nie wszyscy zrozumieją i połączą się z twoją historią. W rzeczywistości twoje świadectwo może nie być korzystne ani inspirujące dla wszystkich. Kiedy Bóg dał ci tę wizję, nie była to konferencja telefoniczna. To był intymny moment między tobą a Nim. Dlatego zachowaj te cenne objawienia w swoim sercu. Niektóre błogosławieństwa są jak nasiona, które trzeba chronić aż do właściwego momentu kwitnienia. Ujawnienie tych nasion przed czasem może przyciągnąć szkodniki, które spróbują je zniszczyć, zanim jeszcze zdążą rosnąć. Słowa mają moc, a moment, w którym je wypowiadamy, może określić przebieg naszych losów. Zaufanie Bogu i rozsądek przy dzieleniu się naszymi świadectwami mogą zrobić ogromną różnicę. Pamiętaj, że na wszystko jest czas pod niebem, jak mówi w księdze Koheleta 3:1. I ten czas musi być respektowany, aby nasze błogosławieństwa mogły dojrzeć i wydać owoc w swoim czasie. Bądź ostrożny, komu powierzasz swoje marzenia. Niewłaściwe osoby mogą zamienić twoje nadzieje w rozczarowania i twoje sukcesy w frustrację. Skupiaj swoje oczy na tym, co wieczne i nie daj się zwieść intrygom i zazdrości ludzkiej. Bóg zna wszystkie serca i ufając Mu, będziemy bezpiecznie prowadzeni przez trudności. To kwestia rozeznania i ochrony duchowej. Chroń to, co jest cenne i ufaj, że Bóg objawi właściwy moment dla każdej rzeczy, a kiedy ten moment nadejdzie, twoje świadectwo będzie potężnym oświadczeniem tego, co Bóg może uczynić w życiu tych, którzy Mu ufają. Nie ma potrzeby pośpiechu ani niepokoju. Cierpliwość jest cnotą, która pomaga nam czekać na najlepszy moment. Podczas gdy czekamy, nadal pracujemy i budujemy nasze marzenia w ciszy, wiedząc, że Bóg jest z nami na każdym kroku. A w odpowiednim momencie wywyższy nas przed tymi, którzy obserwowali nas w milczeniu. Nasza podróż jest unikalna, a nasze świadectwo jest cenne. Zachowanie go w sercu aż do odpowiedniego momentu jest aktem mądrości i wiary. Życie nauczy nas, że nie powinniśmy obawiać się wyzwań, ale ufać, że każda przeszkoda jest okazją do wzrostu i dojrzewania. Kontynuuj wiarę i odwagę, wiedząc, że Bóg jest po twojej stronie. I zawsze pamiętaj, że cisza może być potężną bronią w rękach tych, którzy w pełni ufają Bogu. Twoje osiągnięcia będą świecić jeszcze jaśniej, kiedy ujawnisz je w odpowiednim momencie, a twoja historia stanie się latarnią nadziei dla wielu. W końcu nigdy nie lekceważ potęgi dyskrecji. W świecie pełnym głosów i hałasu ci, którzy wiedzą, kiedy mówić, a kiedy milczeć, są prawdziwymi mędrcami.
Niech twoje życie będzie cichym, ale potężnym świadectwem miłości i łaski Boga. I niech każde słowo, które wypowiadasz, będzie nasionem zasianym w odpowiednim czasie, przeznaczonym do rozkwitu i wydania obfitych owoców. Idź naprzód z ufnością, wiedząc, że Bóg ma doskonały plan dla twojego życia. A realizując ten plan, znajdziesz pokój i radość na każdym kroku. Niech twoje błogosławieństwa będą chronione, a twoje marzenia spełnione w doskonałym Bożym czasie. Kiedy modlisz się i prosisz Boga o cud, błogosławieństwo, awans lub nowy poziom, jest to intymny moment między tobą a Nim. To nie jest rozmowa konferencyjna do podzielenia się ze wszystkimi. Nie wszystkie specjalne chwile z Bogiem powinny trafiać na media społecznościowe lub do internetu. Zrób przerwę od tych wszystkich rozmów i pozwól, aby twoje działania mówiły same za siebie. Spędzaj więcej czasu na pracy niż na mówieniu o swoich błogosławieństwach. Kiedy one przyjdą, szukaj sposobów na ich najlepsze wykorzystanie, aby rosły i pomnażały się to, co dał ci Bóg. Jeszcze mądrzej jest pracować i modlić się o nowy zestaw cudów, ponieważ Bóg zawsze ma więcej zarezerwowanych dla ciebie. Skup się na działaniu, nie na słowach i pozwól, aby wyniki mówiły same za siebie. W ten sposób chronisz swoje błogosławieństwa i przygotowujesz się na przyjęcie jeszcze większej ilości. Bóg często działa w ciszy i to w tej ciszy dokonuje wielu swoich największych czynów. Krótko mówiąc, bądź mądry i zachowaj swoje osiągnięcia dla siebie, dzieląc się nimi tylko z tymi, którzy naprawdę kibicują twojemu sukcesowi. Pamiętaj, że nie wszyscy wokół ciebie są prawdziwymi przyjaciółmi. Niektórzy tylko czekają na okazję, aby cię zniszczyć. Zaufanie Bogu i ostrożność w naszych działaniach i słowach to nasi najwięksi sojusznicy. Bóg ma plan dla każdego z nas, a częścią tego planu jest wiedza, kiedy działać, a kiedy milczeć. Dlatego krocz z ufnością, pracując nad swoimi błogosławieństwami i pozwalając, by twoje wyniki mówiły same za siebie. Kiedy Bóg cię błogosławi, ważne jest, aby zachować dyskrecję. Biblia daje nam przykłady ludzi, którzy zostali pobłogosławieni przez Boga, takich jak Józef. Zawsze miał on sny o tym, co Bóg uczyni w jego życiu, a dzieląc się nimi, jego bracia zazdrościli mu. Nie lubili pomysłu, że Józef będzie wielki, podczas gdy oni nie będą. W tamtych czasach sny miały wielkie znaczenie symboliczne, a Józef był również bardzo kochany przez swojego ojca, co zwiększało zazdrość jego braci. Józef nie zauważył, że jego bracia nie mieli dobrych intencji, kiedy opowiedział im swoje sny. To uczy nas, jak ważne jest, aby pewne rzeczy zachować dla siebie. Wróg próbuje nas dosięgnąć na różne sposoby, szukając sposobów na zakłócenie naszego życia. Ale niezwykłe jest to, że diabeł nie wie wszystkiego i nie jest wszędzie jednocześnie.
Przykładem tego jest narodzenie Jezusa. Ważne jest zauważyć, że diabeł działa poprzez ludzi. Użył Heroda, aby spróbować uniemożliwić plan Boga. Diabeł nie pojawia się fizycznie, ale działa subtelnie, przez ludzi, dlatego nazywany jest zwodzicielem. Nie wszyscy lubią słuchać dobrych wieści. Niektórzy ludzie udają, że się przejmują, ale w głębi duszy knują przeciwko tobie. Mogą udawać, że cieszą się z twojego powodu, ale w rzeczywistości czekają na okazję, aby zobaczyć, jak upadasz. Nie pozwól, aby zazdrość innych przeszkodziła ci w postępie. Pamiętaj, że często osoby najbliżej ciebie czują się najbardziej zagrożone twoim sukcesem. Chroń swoje błogosławieństwa, będąc dyskretnym i powściągliwym w dzieleniu się swoimi osiągnięciami. Ważne jest, aby pamiętać, że niektóre błogosławieństwa są przeznaczone do dzielenia się tylko z Bogiem. Twoja relacja z Nim jest wyjątkowa i osobista i nie wszystko musi być ujawnione publicznie. Czasami prawdziwe świadectwo to życie, które odzwierciedla Twoje błogosławieństwa bez potrzeby ogłaszania ich światu. To nie tylko zachowuje czystość Twojej wdzięczności, ale także unika przyciągania negatywności i zazdrości innych ludzi. Dyskrecja jest oznaką mądrości i duchowej dojrzałości, pozwalając Ci żyć swoimi zwycięstwami z łaską i pokorą. Podsumowując, kiedy Bóg Cię błogosławi, milcz. Bądź mądry, dyskretny i chroń swoje błogosławieństwa. Nie wszystko musi być dzielone ze światem. Niektóre zwycięstwa są tylko między tobą a Bogiem. Zaufaj czasowi Boga i wiedz, że milczenie może być potężną formą ochrony, zapewniającą, że twoje błogosławieństwa kwitną bez negatywnych interferencji z zewnątrz. Pamiętaj, nie wszyscy wokół ciebie chcą, abyś odniósł sukces, więc zachowaj swoje osiągnięcia dla siebie. Kontynuuj ciężką pracę i pozwól, aby twoje działania mówiły głośniej niż słowa. Dyskrecja jest kluczem do zachowania i pomnażania swoich błogosławieństw. Jeśli podobał Ci się ten film, proszę, nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał na YouTubie, aby zobaczyć więcej takich filmów. Dziękujemy za uwagę i niech Bóg Cię błogosławi. Reflektując nad tym, zauważamy, że podróż z Bogiem to droga wiary i mądrości. Każdy krok, który stawiamy, powinien być prowadzony przez rozeznanie i zaufanie, że On ma dla nas większy plan. W tym procesie zrozumienie właściwego momentu na dzielenie się naszymi zwycięstwami jest kluczowe. Często Bóg daje nam błogosławieństwa, które muszą być zachowane w tajemnicy, aż dojrzeją na tyle, by mogły zostać ujawnione. Znaczenie ochrony naszych marzeń i osiągnięć jest nie do przecenienia.
Zbyt duże dzielenie się, zwłaszcza z niewłaściwymi osobami, może przynieść negatywne konsekwencje. Kiedy mówimy za wcześnie, możemy przyciągnąć zazdrość i negatywność od tych, którzy nie życzą nam dobrze. Dlatego ważne jest, aby być ostrożnym i rozsądnym, ujawniając to, co Bóg uczynił w naszym życiu. W milczeniu znajdujemy siłę do kontynuowania i mądrość do rozeznawania czasów i sezonów. Bóg wzywa nas do podróży, w której nie wszystkie nasze zwycięstwa muszą być ogłaszane. Niektóre z nich są przeżywane w ciszy, pozwalając im rosnąć i kwitnąć w odpowiednim momencie. To w tajemnicy naszych serc Bóg działa najgłębiej, kształtując nas i przygotowując na to, co ma nadejść. Przykłady biblijne uczą nas o znaczeniu dyskrecji. Józef na przykład wiele wycierpiał, dzieląc się swoimi snami przed czasem. Jego bracia, napędzani zazdrością, spiskowali przeciwko niemu. Uczymy się, że nie powinniśmy lekceważyć zdolności ludzi do krzywdzenia nas z powodu zazdrości. Powinniśmy być wdzięczni za nasze błogosławieństwa, ale zawsze z świadomością, że nie wszyscy wokół nas dzielą naszą radość. Podróż Józefa jest lekcją odporności i wiary. Pomimo przeciwności, pozostał on silny i ufał w Boży plan. W odpowiednim czasie jego błogosławieństwa zostały ujawnione w sposób chwalebny. To uczy nas, że cierpliwość i zaufanie Bogu są niezbędne. Powinniśmy czekać na Boży czas, wiedząc, że On zawsze ma dla nas to, co najlepsze. Historia Józefa pokazuje również, że często największe wyzwania pochodzą z miejsc, których się nie spodziewamy. Ci, którzy powinni nas wspierać, mogą być pierwszymi, którzy spróbują nas zniszczyć. Dlatego ważne jest, aby być czujnym i chronić nasze marzenia i osiągnięcia. Ufać Bogu i być dyskretnym to sposób na zapewnienie, że nasze błogosławieństwa są bezpieczne aż do właściwego momentu ujawnienia. Nie powinniśmy pozwolić, aby strach lub niepewność powstrzymały nas przed postępem. Bóg jest naszym największym sojusznikiem i z Nim u naszego boku nie ma nic, czego nie moglibyśmy pokonać. Kluczem jest zachowanie skupienia i kontynuowanie ciężkiej pracy, ufając, że On poprowadzi nas właściwą drogą. A kiedy nadejdzie czas, nasze zwycięstwa będą jeszcze bardziej znaczące. Milczenie często jest potężną bronią. Kiedy decydujemy się nie mówić o naszych osiągnięciach, dajemy im szansę rosnąć i się wzmacniać bez zewnętrznych zakłóceń. To nie oznacza ukrywania naszych sukcesów, ale raczej ich ochronę, aż będą gotowe do dzielenia się. Mądrość polega na wiedzy, kiedy i z kim dzielić się. W naszym życiu zawsze powinniśmy szukać Bożego kierownictwa. On nas poprowadzi i pokaże właściwy moment na wszystko. Kiedy podążamy za Jego wskazówkami, znajdujemy pokój i bezpieczeństwo, wiedząc, że jesteśmy na właściwej drodze.
W odpowiednim czasie nasze błogosławieństwa zostaną ujawnione w sposób, który oddaje chwałę Bogu i inspiruje tych, którzy nas obserwują. Dlatego trzymaj się mocno w wierze i ufaj Bożemu planowi. On zna wszystkie szczegóły naszego życia i wie, co jest dla nas najlepsze. Podążając za Jego wskazówkami i będąc dyskretnym z naszymi błogosławieństwami, zapewniamy, że chronimy to, co On nam dał. A w odpowiednim momencie On wywyższy nas przed tymi, którzy nas obserwują. Niech nasze życie będzie świadectwem łaski i miłości Boga. Żyjąc z mądrością i dyskrecją, pokazujemy światu, że całkowicie Mu ufamy. W ten sposób nasze zwycięstwa będą jeszcze bardziej znaczące i trwałe. Bóg ma wielkie plany dla każdego z nas, a ufając Mu, będziemy żyli zgodnie z Jego wolą. Niech zawsze pamiętamy o znaczeniu milczenia i dyskrecji. Chroniąc nasze błogosławieństwa, oddajemy cześć Bogu i pokazujemy naszą ufność w Niego. A kiedy nadejdzie właściwy czas, nasze zwycięstwa zostaną ujawnione w sposób chwalebny, odzwierciedlając wielkość miłości i troski Boga o nas.